Witam was wszystkich, z tej strony Michał i zapraszam was do obejrzenia kolejnego filmu na moim kanale. Tym razem miażdżący mózg gameplay, czyli trzydzieści pięć gunstreak grany solo na mapie Octane, tylko i wyłącznie, uwaga, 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 tum, tururum, tum, tum, przy użyciu noża. Noża, noża oraz noża do rzucania, no dobra, bądźmy szczegółowi, jeżeli ktoś tego chce, no to dobra, nóż do rzucania także tutaj funkcjonował w tym gameplayu, ale to jest nieistotne, ponieważ wszystko i tak było przy użyciu noża, czy to do rzucania, czy to ręcznego, nieistotne, to jest cały czas nóż. Tak więc chyba nie muszę nawet tłumaczyć, jak bardzo popaprane jest granie nożem, tylko i wyłącznie. Jeszcze dzisiaj, tego samego dnia, kiedy wbiłem ten gameplay, miałem dwadzieścia gunstreak na mapie Tremor w trybie free for all. No i oczywiście jaka sytuacja, jak ja zginąłem. E, rzucam do gościa, który biegnie, ja go gonię oczywiście, bieg, gonię gościa, rzucam nożem do rzucania, myślę, że w niego trafię. Oczywiście chuja tam nie trafisz, jasne, że nóż poleci w cholerę daleko, gość zobaczy, że usłyszy, że tam odbija się jakiś nóż i tak, ty, może się odwrócę, no i odwraca się, no i ja mam do niego pięć metrów, a ten zaczyna pruć jak pojebany, bo się wystraszył. No, no i byłyby dwa kemy, jest jeden, ale ten jest dużo lepszy niż tamten. Tutaj ta akcja na końcu, Boże, w ogóle e, zostawię cały streak, pociąłem to w taki sposób, żeby materiał trwał pięć minut, ale ta ostatnia akcja, kiedy wbiłem już tego kema, to jest naprawdę majstersztyk, to jest cudo, to jest magia, magia Call of Duty. Ten moment, kiedy zdobyłem tego kema, był przepiękny i na-, musicie zobaczyć ten gameplay do końca, tylko po to, żeby zobaczyć ten moment, kiedy zdobyłem tego kema. Cudo, cudo, jeszcze, jeszcze raz cudo. E, nie będę wam spoilerował, jak, jak to wyglądało, sami zobaczycie zaraz. No i jeszcze tam był jakiś quad feed nawet z noża. Quad feed z noża już po tym, po wbiciu kema. Wszystko zobaczycie, wszystko jest w tym materiale, tak więc bardzo serdecznie zapraszam do oglądania. E, czy, poleca-, czy, czy polecam pogranie nożem samemu, jeżeli lubicie grać, e, jakimiś różnymi ciekawymi setupami? Oczywiście, e, możecie spróbować, ale ja nie odpowiadam za waszą przyszłą nerwicę, jakiej dostaniecie po tym, jak będziecie umierali w idiotyczny sposób, ponieważ ten nóż jest lekko ferylny, naprawdę czasami lamistaty, czasami podejdziesz do gościa i walisz w niego tym nożem, a on, on, on sobie nic z tego nie robi, bo ten nóż zwyczajnie czasami nie działa. Aha, i jeszcze taka sprawa, nie grałem tutaj tym złotym nożem, ponieważ w Ghostie za dziesiąty prestiż jest złoty nóż, grałem tutaj na innym koncie, na którym grałem tylko i wyłącznie zwykłym szarym nożem, tak więc takie może utrudnienie albo taka ciekawostka, to jest nieistotne. Przechodzimy do komentarza na dzisiaj, a nim jest, to będzie taki komentarz życiowy, właśnie czasami zastanawiam się nad takimi różnymi sprawami, e, i dzisiaj sprawa jest, e, dosyć interesująca, przynajmniej według mnie. Otóż, e, bardzo często zdarza się, że ludzie Ludzie postępują według, e, zasad, które ustalono w społeczeństwie, takich niepisanych zasad, lub na podstawie, lub zachowują się zgodnie z takim ludzkim samowstydem, który często bierze się znikąd. Dajmy na to prosty przykład. Jest jakaś dziewczyna, z którą macie kontakt, którą znacie, ale nie znacie jej tak dobrze, ale wam się podoba, chcielibyście podejść, tylko że się trochę wstydzicie. I właśnie mówię o tym teraz wstydzie. To jest taki wstyd, który bierze się c-, tak naprawdę całkowicie znikąd, jakby trochę głębiej zagłębić się w ten temat, jakby odrobinkę dłużej pomyśleć, jeżeli spojrzeć realistycznie Na tę sytuację można wywnioskować, że nic nam za bardzo nie szkodzi. Spójrzmy na to, jeżeli do nas by podeszła jakaś osoba, czy potraktowalibyśmy ją jakoś źle? Jeżeli jesteś człowiekiem świnią, chociaż wątpię, że tutaj na tym kanale są takie osoby, jeżeli jesteś chujem, no to możliwe, że zachowasz się jakoś chamsko, powiesz jej coś brzydkiego, no i być może sprawisz brzyk przykrość drugiej osobie, ale jeżeli jesteś normalnym człowiekiem, bo mówię o zachowaniu normalnych osób, to raczej, wiesz, tak jakoś jej nie spławisz boleśnie, prawda? Nawet jeżeli by ci się nie podobała i chciałbyś ją spławić, to zrobisz to w taki trochę delikatny sposób, że tak powiem, e, wymierzony, wypracowany, taki wiecie, <laughs> jakbyś grał ze snajperką, to właśnie w taki sposób byś e, załatwił sprawę i nie byłoby problemu, tak samo by ta osoba pewnie zrobiła z tobą, jeżeli nie byłoby między wami jakiejś chemii. E, I tutaj mówię o takim właśnie wstydzie, e, czemu ten, czemu człowiek nie podchodzi, czemu człowiek nie ryzykuje, czemu człowiek czasami sobie nie powie jolo, czemu ktoś nie pomyśli racjonalnie i nie powie sobie, e, kurde, przecież ja nic nie stracę, ja nic nie stracę, jeżeli podejdę, ja nic nie stracę, jeżeli zagadam. Inna sytuacja, teraz przykład z mojego życia, kiedy zaryzykowałem i mi się to naprawdę opłaciło, a na pewno nic nie straciłem, a większość osób powiedziałaby nie, pierdolę, nie biorę w tym udziału. Otóż były to zawody w Błaszkach w grudniu dwa tysiące czternastego roku. Tutaj grudzień jest naprawdę ważną datą, w sensie miesiącem, ponieważ w trakcie tych zawodów bardzo mocno się przeziębiłem. Mogę powiedzieć nawet, że grypę złapałem i to dosyć porządną, ponieważ gardło mnie napierdalało jak cholera, miałem gorączkę, czułem się fatalnie, katar, wiecie jak wygląda choroba, nie muszę wam za bardzo tłumaczyć. No ale miałem, był to dzień zawodów i miałem do wystąpienia, e, musiałem wystąpić w kategorii routine, czyli pokazie przygotowanym wcześniej, już z muzyką gotową i tak dalej, i tak dalej. E, no i naprawdę chciałem zrezygnować, chciałem zrezygnować, chciałem iść do sędziów, powiedzieć, że jednak nie mam siły, nie jestem w stanie wystąpić, ponieważ bałem się, że wszystko spierdolę. Ale moi koledzy powiedzieli mi, co ty robisz? Przyjechałeś na zawody, raz na pół roku odbywają się takie zawody, tak więc czemu nie ryzykujesz? Jesteś wśród swoich, co ci szkodzi? No i pomyślałem sobie tak racjonalnie, kurwa, no oni mają rację. Więc wystąpiłem i to nie będzie o heroicznym moim występie, jak pokonałem chorobę i wystąpiłem, dałem świetny występ. Spierdoliłem po całości. No nie będę tutaj wam wcisał kitu, zjebałem, całkowicie zjebałem to, co miałem przygotowane, ale ludziom i tak się podobało. Ludzie i tak nie mieli żadnych pretensji do mnie, nie mówili, że jestem słaby czy cokolwiek w tym stylu, bo wiedzieli, bo dzień wcześniej występowałem, robiłem próby i wszystko było ładnie i ludzie wiedzieli, że jest potencjał w tym, co wymyśliłem. No i to było, to by było na tyle, a nawet jeżeli, nawet jeżeli ktoś by was wyśmiał albo coś w tym stylu, co cię to obchodzi? I tak, czy ty myślisz, jeżeli komuś się, na pewno komuś z was zdarzyło się widzieć, i że, że komuś zdarzyła się jakaś gafa, czy to w szkole, czy to w życiu, i co, myślicie o tym dwadzieścia cztery na siedem? Nie, zapomnieliście o tym pewnie. Macie to w dupie, pomy- pośmialiście się dziesięć minut i macie to głęboko w zadzie. No to, a nawet, nawet jeżeli ktoś by się was czepiał, to i tak wszyscy umrzemy. Więc co to za problem? Nie wiem. To by było na tyle. Pozostawiam was z lekką refleksją. Jestem ciekaw, czy zdarzały wam się takie sytuacje w życiu. Jeżeli będziecie kiedyś stawali właśnie przed takim wyborem, przed taką decyzją, kiedy możecie zaryzykować, ale możecie także się, wiecie, troszkę się poniżyć.
Spójrzcie realistycznie na sprawę, spróbujcie czasami, bo i tak nic wam nie szkodzi. To by było na tyle, mam nadzieję, że ten gameplay wam się podobał. Komentarz także, dosyć ciekawy temat, pomyśl, powiedzcie mi w komentarzach, jakie wy macie refleksje właśnie e, w sprawie tego, o czym mówiłem. To by było na tyle, ja się z wami żegnam, cześć.